Czujesz to. Czujesz, jak cały twój organizm po prostu się relaksuje. Jak czujesz tą błogość na nowo. Jak ci się wszystko, wiesz, wyostrza. Czujesz, że te wcześniejsze jakieś programy, w których funkcjonowałeś, funkcjonowałaś, jakie one były żałosne, jak z jak prymitywnego stanu przychodziły. I czasami przez to widzisz te zapętlenia, tak, których wcześniej nie byłeś w stanie dostrzec. Także co chwilę jakieś są pseudowybory, jakieś pozorne wybory. I tak naprawdę to odzwierciedla tego, że ty masz zawsze sam wybór. Tak? Masz wybór wolności, wybór działania z serca. I to jest wybór, który masz w każdym momencie. I to uświadomienie tego, że masz wybór, że możesz robić coś wartościowego i że ty już wnosisz wartość momentalnie, kiedy ty jesteś sobą. I możesz w tym się nauczyć być. Nauczyć się w tym przejawiać. To jest jego inspiracja, poczucie szczęścia, wolności jest efektem ubocznym działania w zgodzie ze sobą, z poczucia spokoju, przede wszystkim spokoju. To jest takie uspokojenie, to jest to wsłuchanie się w swój własny <laughs> zegar biologiczny, swój własny organizm. No. To jest, wiesz, tutaj jesteśmy w tej świadomości zmysłowej, można powiedzieć zewnętrznej, jesteśmy istotami organicznymi, które dążą do homeostazy, do tego, żeby się czuć bezpiecznie, czuć szczęście, rozwijać się, kochać, czuć wsparcie, tak? Być kochanym, uzupełniać się. I to jest nasze prawdziwe prawo. I teraz jeżeli to prawo sobie dajemy, wnosimy, jakby też uświadamiamy, bo zobacz, ta konstytucja, coś tam, to takie są takie jakieś fragmenty, także wolność, mądrość, kochani, mądrość. Dlatego ja mogę być tutaj orędownikiem, mogę wejść w symbolikę mądrości. W mądrości jest wszystko, jest miłość, jest wolność, jest szczęście, jest taka rodzinność, jest właśnie to też mądre organizowanie się, czyli takie sprawne. No i to ma sens. I tak samo teraz, widzisz, tak samo będą oglądać ten filmik tutaj na YouTube ludzie różni, będą ludzie też, z którymi to czuję, tak? Z którymi czuję, którzy czują to, co się tutaj, co mówię, co robię. I to jest właśnie to, że ja do ciebie tak naprawdę jakby tutaj mówię, tak? I z tobą już mogę mieć dialog. Nie chodzi o to, wiesz, o innych ludzi, to znaczy bez umniejszania, bez oceniania, ale są ludzie, którzy po prostu coś im takiego starczy, tak? Jest to dla nich wystarczające, że posłuchają, że jest jakiś chłopak, który ma swoją fazę, fajnie się czuje, fajnie to werbalizuje, tak? Coś mu tam wychodzi.
I to wystarczy. Ale na przykład dla ciebie może być tak, że ty to też czujesz wewnętrznie, że już samemu doświadczyłeś wiele rzeczy i widzisz, że ta prawdziwość, autentyczność jest bazą i że fajnie jest w ogóle tak właśnie się wzmacniać w tym tak naprawdę takim trochę świeżym dyskursie, można powiedzieć. Bo to jest dyskurs, w którym przewartościowujemy całą tą iluzję, całe te wszystkie wyobrażenia i po prostu uczymy się żyć na nowo w obecności. W tym, co się teraz dzieje, w tym, jak się to wszystko jakby pięknie może samo wydarzać. I też, wiesz, poznając ludzi, którzy nam odpowiadają, widzimy, jakie to są wartościowe relacje, jakie to są piękne relacje, jakie się same układają, gdzie nie ma żadnej presji, wymuszania. Nawet jeżeli są jakieś, wiesz, inne sposoby widzenia, to też jest, wiesz, taka pewna fascynacja, takie widzenie, o, że można inaczej, że można jeszcze tak bardziej, że może coś jeszcze. I to jest taka integracja, nie, w tym. I możemy czuć bardziej tą esencję, po co to wszystko. Tak samo teraz, nie? Oglądasz filmik i może w twojej głowie jest, no dobra, do rzeczy, do rzeczy, nie? <laughs> Tak jak w tych raczej umysłach, które no, tutaj raczej nie znajdą specjalnie miejsca, tak? Bo tutaj jest stan. Widzisz, ja teraz jestem w odpowiednim stanie. Ja tak naprawdę ten stan tutaj poszerzam, z tego stanu się przejawiam. I to jest podstawa. Dlatego jakby cała przemiana polega właśnie na tym, że człowiek sobie po prostu zaczyna doceniać sam stan, że to stan, w jakim jesteś, z jakiego się przejawiasz. W tym poczuciu, w tym takim poczuciu też spełnienia, chociażby w chwili obecnej. W tym, że potrafisz poczuć w pełni ten spokój, to piękno doświadczenia ludzkiego, tak? Doświadczenia tego, kim jesteś teraz. Że jesteś wszystkim w tym momencie. Jest to przebudzenie się w chwili obecnej. Jest tak właśnie jakby fascynujące, tak otwierające, tak oczyszczające, uzdrawiające. Tak? Bo wiesz, że jesteś częścią natury. Od zawsze, na zawsze. Że jesteś częścią tych gwiazd. Tak? Można powiedzieć, że to jest z gwiezdnego pyłu przychodzimy. I kiedy już mamy tą świadomość, to widzisz, to jest zupełnie inna bajka niż jak, wiesz, ktoś tam, wiesz, robi jakiś spęd znowu na jakiś kongres biznesu, zarabiania, zrobienia znowu, nawijania makaronu na uszy. I to już się ludziom gdzieś tam, wiesz, jakby nudzi ta stara konwencja. Natomiast ta nowa konwencja, tak, w której się naradzamy na nowo, odkrywamy się w prawdzie. Mamy jakby, rozpoznajemy, że mamy wpływ, jesteśmy kreatorami wszechświata. Że to my mamy potężny głos. Że możesz sobie uświadomić, że w samym środku ciebie jest najpotężniejszy głos, który jak mówi, to mówi przez wszystkie istoty na świecie.
I to jest cudowne to uczucie, nie? Jak w tym jesteś. Jak widzisz, jak wszystko ma znaczenie. Widzisz świat w swojej percepcji, tak? Kwiatuszki, piękne miejsca. I że stać się na to, żeby chociażby pójść do parku, żeby odnaleźć taką intymność ze sobą, taką tą miłość, którą jesteśmy tutaj. Taka miłość, prawdziwa miłość, że ona może przez ciebie przepływa tak czy inaczej. Ty po prostu na nowo się w tym stanie zachwycasz. I właśnie takie jakby warsztaty, takie spotkania, taką ideę jakby współtworzę, rozwijam, odkrywam, co jest też po prostu stylem mojego życia. Także od dziecka, od kiedy tylko pamiętam, dla mnie najważniejsza jest i była, będzie prawda, prawdziwość, bo w prawdziwości jest wszystko. W prawdziwości jest miłość, jest właśnie ta mądrość, która tak bardzo, wiesz, pozwala uwolnić się z tych masek, że po prostu sobie jestem, że to jest mój styl, że ja taki po prostu jestem w tym momencie, w tym wcieleniu. Taką mam ochotę realizować siebie, wyrażać to jasno. Może też inspirować przede wszystkim siebie i takich ludzi, którzy tego jakby potrzebują, są na to otwarci, doceniają to. Innych nie potrzebuję doceniać. Jest tak samo w świecie, jest destrukcja i kreacja. Ludzie, którzy odchodzą od siebie, którzy się gdzieś tam zatracają, widocznie jakby na wyższym planie sami uważają, że są niepotrzebni i następuje jakby to kasacja. Tak? My jesteśmy naprawdę istotami wysoko zaawansowanymi. To czy nam się tak wydaje, czy nie, to w jakiej symulacji teraz jesteśmy, tak? Czy co wierzymy. Tak naprawdę, że skoro to może się przejawiać, jest to zawsze związane z już naprawdę z wysoką, czy z tą najwyższą inteligencją, która skąd się bierze? Bierze się z nieskończoności, czyli jest nieskończona, czyli możliwości są nieskończone. I widzisz, w ten sposób nawet, jeżeli mamy dyskurs, jeżeli też to czujesz i od razu możesz sobie w tym stanie się odnajdywać, czuć się wspaniale, to jest nasz prawdziwy stan. Oczywiście czasami ludzie nie są do niego dopuszczeni, czasami są spłyceni przez trwanie w lęku, przez trwanie w kłamstwach, tak? Przez żywienie się czymś, co nie jest zgodne z nami. Więc przez to taki człowiek nie będzie sobą. Tak więc będzie jakby bardziej zewnątrz sterowny, troszeczkę zamieniał się pewnie w trybika, ale okej, w prawdzie jest tak, że na wszystko jest miejsce, na wszystko jest przestrzeń. Jeżeli czasami czegoś nie rozumiemy, to ocenianie tego jest tylko jakimś takim skrótem. Wiadomo, że wiesz, świat jakby widziany z obecności, z miłości, tak, z tej prawdziwej świadomości jest wolny od ocen, jest natomiast pełny zachwycania się, fascynacji samą tą esencją, tym życiem, tym, co tutaj jakby jest.
Wiesz, autentycznie, ja mam tak, że wiesz, mam takie momenty częstsze, dłuższe, gdzie się zachwycam tym. Postanowiłem sobie teraz to nagrać, bo poczułem. I ja w ten sposób nagrywam. Widzisz, jak nie czuję, to nie nagrywam. I jednocześnie też sobie uświadamiam pewną stabilność też w tym, swoją stabilność, że ja po prostu taki jestem i na bazie tego temperamentu mogę wówczas tworzyć sobie warsztaty, spotkania, gdzie ja się świetnie czuję i ludzie tak samo, którzy też to czują, też są i możemy sobie tutaj być razem teraz w tej energii i ja jakby przez to jestem otwarty, tak, też na was i też jak czujecie szacunek taki naturalny, ta otwartość, ciekawość, taką błogość, tak, tego, że też tak macie, no to tak samo zapraszam was i możemy sobie jakby tworzyć wszystko w taki sposób, żeby się to mogło pięknie rozwijać, żebyśmy byli zadowoleni, żebyśmy mogli sobie też pozwalać na godne życie, żebyśmy się nauczyli w zdrowy sposób wspierać mądrość, mądre inicjatywy, ludzi, tak, i takich inicjatorów. I to jest też pewna zasada, tak, żeby zaczynać od początku, jakby odkrywać te kroki, też uczyć się w tym, doskonalić się. Jednocześnie wiedzieć i przyznawać się, że czasami, że mogą być jakieś pewne błędy, ale błędy rozumiane jako pewne zapętlenia może, związane z tym, że jakiś jest kompleks, jakiś jest brak, jakiś czegoś, o coś nie chcemy zapytać. Ale z tego też możemy zrobić wówczas warsztat, właśnie warsztat z mówienia o wszystkim, czego potrzebujemy, co jest naprawdę dla nas ważne. I w takim gronie, tak, wielu osób możemy się poczuć po prostu jak w rodzinie, gdzie jak już, zobacz, jesteśmy, nie? Jak już mamy taki warsztat, takie miejsce, to już są osoby, które po prostu to czują, nie? Które też rezonują akurat tutaj ze mną, tak? Gdzie ja jestem po prostu sobą i to, co mogę zrobić tak naprawdę najpiękniejszego, najważniejszego, najcenniejszego, to jest być sobą. Być sobą, nic, nic więcej. Tak? Dlatego ja mam tak, że nie wiem, nie myślę jakoś tak marketingowo, czy jakoś, wiesz, w tą stronę, wiesz, zaraz, tak? Tylko jestem sobą i w tym widzę wartość samego bycia, obecności. To jest ta, wiesz, medytacja, która pozwala ci się odnajdywać w tym, co jest, doceniać to naturalnie. To samo przychodzi. Zobacz, wystarczy mieć ten wgląd w siebie, to rozpuszczenie tych umysłowych różnych programów, które może na początku są takie ciśnieniowe, ale właśnie jak jesteś w takim miejscu, doceniasz to, doceniasz takich ludzi, którzy już są tym. Tak? Ja mam tak, że od dziecka jakby ten stan jest we mnie i to jest, uważam, że nie ma piękniejszego życia, piękniejszej ścieżki niż ścieżka prawdy, serca, gdzie sobie uświadamiamy Tą, że wszystko jest cudem, że jesteśmy cudem, że to możliwość, widzisz, wyrażania, mówienia, czucia, patrzenia, to jest takie, wiesz, wydaje się, że to jest odjechane, odleciane, a tak naprawdę jest to tą głębszą rzeczywistością w nas, tą najgłębszą rzeczywistością, z której dopiero możemy naprawdę stworzyć mocne fundamenty życia, rozwoju, relacji, bo to jest oparte na naszym temperamencie, na tej nieścieralnej strukturze, ta, która się po prostu dzieje. Gdzie widzisz, ja to po prostu wstawiam te filmy, już nawet ich nie obrabiam, nie wiem, po prostu, wiesz, jakby mam taki przez to minimalny jakby kontakt tutaj z internetem, a jednocześnie jestem otwarty też na ciebie, tak, na twoje inicjatywy, jak widzisz w tym potencjał. Tak, to zobacz, jak ty widzisz w tym potencjał, ja widzę też w tobie potencjał. I nawzajem, jak się czujemy, możemy zobaczyć, jak ta relacja się rozwija. I zobacz, jaka to jest przemiana. Tak, do tej pory mieliśmy nabijane, wiesz, miliony, kto więcej, 100 milionów, tutaj Justin Bieber, tutaj 2 miliardy, nie, tam Gangnam Style, nie, ileś tam 3 miliardy, nie, wyświetleń. A teraz z ilości wchodzimy w jakość. Że wow, ktoś ogląda mnie regularnie, nie? Ciekawy jestem, kim jesteś, nie? Piękny człowieku. Nie? I co tam się za tobą skrywa, że widocznie jakoś to rezonuje. To jest takie piękne, wiesz, takie otwarcie się na tą drugą osobę, która jest po drugiej stronie. I możemy wspólnie coś stworzyć, możemy wspólnie zobaczyć, jakie mamy zasoby, jakie mamy możliwości. W takim zaufaniu, bezpieczeństwie, nawet w takim, wiesz, uświadomieniu na próbę, zobaczyć, jak to jest, nie? Otworzyć się bardziej na drugiego człowieka. I poczuć to piękno, że tak naprawdę po to tutaj jesteśmy, nie? Żeby się wspólnie się odkrywać w najpiękniejszy sposób, przejawiać tutaj. Wiesz, najpiękniejszy sposób, czyli z miłością. W miłości jest wszystko. To nie jest tylko ten high, wiesz, to pożądanie, to takie, wiesz, ta interesowność taka, że chcesz maksymalizować przyjemność, tak, rozkosz. Bo rozkosz to jest stan tak naprawdę naturalny, to jest jakby efekt uboczny prawdziwości. Tego stanu jednolitego pola ze wszystkim, co się, wiesz, dzieje. Wewnątrz i na zewnątrz. To jest ten przepływ, który po prostu jest. I w tym stanie, no jest cudownie. No, to widzisz, jak się samo nawet to wszystko jakby przejawia tutaj. Tak ten filmik pięknie wychodzi, tak? Jak te chmurki tutaj za mną działają, jak te roślinki działają, jak te włosy na wietrze już powiewają. I samo czynnie to się dzieje. Kiedy ja po prostu to puszczam. Nie muszę mieć żadnych takich przymusów.
Ale to nie znaczy, że znowu mam wchodzić w brak przymusów, nie? To jest coś, co wychodzi poza umysł. To jest to przejawianie się z serca umysłu, z duszy umysłu, z tej mądrości, która w nas jest od zawsze, która zna doskonałe jakości, która ma wszystko, ma całą władzę, ma całą mądrość, ma wszystko, jest wszystkim. I to jest to na nowo rozpoznanie prawdziwego ja. To kim naprawdę jesteś, kim naprawdę jestem. Że jestem wszystkim, że się przejawiam poprzez ciebie, poprzez każdą istotę. Ale kim jest znowu ten głos? Nie? Że on też wychodzi ze stanu poza ego. Czyli ego to są mechanizmy obronne, tak? To jest pewna tożsamość, granice, tak? Ciała, wiesz, kim jestem. Tak? To się przydaje wtedy, kiedy ludzie się nie czują pewnie. Tak? Więc każdy gdzieś tam dba o swoje granice, bo nie czuje takiego zaufania, więc ten altruizm gdzieś tam się znika, tak? Wchodzi w interesowność, która jest związana często z pewną niewydolnością. Że ta niewydolność sprawia, że my mamy takie wrażenie odrębności, ale też się z tego pojawiają często naiwne jakieś etapy egoizmu, tak? Takiego opartego na jakimś cierpieniu, na jakichś ranach, kompleksach, problemach, które kiedy odnajdujemy prawdziwe środowisko, w którym się czujemy dobrze, przede wszystkim już ze sobą, bo zdrowe środowisko, nawet takie, w którym jesteś gdzieś na warsztatach, ma zawsze ten sam cel. To jest to, żebyś ty samemu ze sobą mógł się czuć, poczuć się naturalnie jak najlepiej. Na ten moment. Tak? Na ten moment. Jeżeli się poczujesz troszeczkę lepiej oglądając ten film, poczujesz, że gdzieś została wzmocniona twoja mądrość, to co gdzieś sam czujesz, samemu, samej wierzysz, to już jest piękne, bo możesz, nie wiem, za rok na przykład powrócić do tego filmu i jeszcze raz zobaczyć, że widzisz w nim nowe aspekty, że wcześniej nie zwracałaś uwagi na to, na inne słowa, albo interpretowałaś to w pewien określony sposób, a teraz nagle, wiesz, ma to nową głębię, ponieważ ty sama poprzez rozwój w międzyczasie, poprzez pewne ułożenie spraw, poprzez wreszcie uświadomienie sobie, że tak samo taki film jest pewnym portalem, tak? Bo oglądnięciu, którego już nie będziesz nigdy taka sama, czy taki sam. Bo tak jest, na poziomie subtelnym wszystko jest pewnym portalem, pewna relacja, pewne myślenie. To już się teleportuje w nieco inny sposób widzenia. Czasami jest tylko delikatna różnica, ale czasami jest diametralna, tak? Kiedy na przykład ktoś nagle wzbudza w tobie jakiś lęk, albo jest jakieś zdarzenie, tak? Gdzieś coś. I nagle człowiek, wiesz, zmienia się percepcja, żeby się dopasować, żeby przetrwać, tak? Żeby funkcjonować. Ale jeżeli jakiś lęk utrzymuje się zbyt długo, to człowiek gdzieś w tym gaśnie. Także widzisz, jest cała funkcja różnych stresów, takich też pozytywnych, negatywnych, żeby sobie z tym radzić.
Ale jak dochodzimy obiektywnie do tego, po co to wszystko, czym to jest, jak to działa, jakie są narzędzia, tak, co jest głębiej umysłu, jak w ogóle umysł jest zbudowany przez lata ewolucyjne, tak, że początkowo ten gadzi mózg, który ewoluował przez miliony lat, najdłużej, jak on funkcjonuje. Także jeżeli jest zagrożenie, jeżeli jesteś ciągle w jakimś zagrożeniu, nie potrafisz puścić, nie potrafisz w sobie odnaleźć czegoś, co jest większe, co jest potężniejsze niż śmierć, niż w ogóle wyobrażenie śmierci, bo my sami nie wiemy, czym jest śmierć. Chyba że ta świadomość, można powiedzieć, że czasami wsiąka, gdzieś zostaje w tym ciele. Czasami jak rozmawiasz z niektórymi ludźmi, to oni mówią, że w ich świecie nie ma Boga. Tak, że oni już się czują samymi ciałami, korpusami, które już gdzieś są, mają inny jakby typ przygotowania. Czasami to są czy obrabiania, czy to są czasami bardzo silne transe, tak, w którym człowiek się czuje takim trochę pasożytem, tak, na planecie, środowisku. Nie czuje siebie w ogóle czasami. Tak, że jest bardzo zminimalizowane jego zachowania. A są też miejsca, są ludzie, są takie portale, które otwierają w tobie twoje piękno. I teraz ty sam, sama czujesz, jakie ty masz w sobie piękno, jak je w sobie wydobyć. To jest twoje własne właśnie ten stan. I powiem ci tak z doświadczenia, że najwięcej tak naprawdę doświadczamy poprzez obecność z drugim człowiekiem. Wiesz, ja teraz mogę mówić, ty możesz to słuchać, ale to jest zupełnie inaczej niż jak poznajemy się osobiście. Jak możemy spędzić ze sobą chociaż trochę czasu, tak zobaczyć się, poczuć, <laughs> powąchać, <laughs> oczywiście w cudzysłowie. I zobaczyć się też na co dzień, bo w każdym z nas są też te różne, wiesz, osobowości, jak one się kształtują, to są różne skojarzenia, przyzwyczajenia, funkcjonowania. I teraz jeżeli czujemy miłość, nawet taką przyjazność, to w tym stanie jakby wszystko się też transformuje ze sobą. My jesteśmy istotami, które tak naprawdę przejawiają się z miłości. Tak, to jest energia. Czyli to energia, to jest zasilanie, to jest to, jakie masz zasilanie. Powiedz mi, z jakiego zasilania się przejawiasz, a powiem ci, kim jesteś. No, to jest kolejny krok, tak jak z tymi znajomymi, tak? To też ma znaczenie, tak? No bo inaczej by nie rezonowało, więc znajomi też sporo mogą mówić. Natomiast tak naprawdę chodzi o zasilanie. Tak, z jakiego poziomu zasilasz się tym wszystkim. No dobra, to tyle. Także pozdrowionka. No, to jest właśnie piękne, jak się układa, nie? Cała rzeczywistość, jak wchodzi, możemy się w tych całych zakresach przełączać i się odnajdywać, nie? I tak, takie to się samo piękne wszystko samo dzieje, układa. No, pozdrowionka, hej.